Siemanko, witam was w kolejnym filmie na kanale. Tym razem jest to pierwszy odcinek z nowego cyklu, który będzie nazywał się Niesprawna Recka. Będzie to cykl filmów, w których będę recenzował moją subiektywną opinią gry, które niedawno przeszedłem pod różnymi względami, czy to kategoriami, takimi jak dostępność i sterowanie, gameplay, mechaniki, grafika, optymalizacja, fabuła. No i oczywiście na koniec będę podsumowywał moją ogólną opinię na temat danej gry. Dzisiaj na tapecie Mafia The Old Country, także zaczynajmy. Zaczynając od tematu fabuły, naszą przygodę rozpoczynamy w roku 1904 na Sycylii, kiedy poznajemy naszego głównego bohatera, czyli Enzo Favare, młodego chłopaka, który został jako dziecko sprzedany przez swojego ojca do kopalni siarki. No i musiał tam dorastać, przetrwać dość ciężkie warunki i ciężką charówkę, kiedy to był zmuszony do ciężkiej pracy, aby przetrwać. Na początku gierki poznajemy go, kiedy pracuje właśnie w tej kopalni razem ze swoim przyjacielem, z którym chyba dorastał tam, w tamtym miejscu. Nie będzie wielkim spoilerem mówiąc, że w dość niedługim czasie po rozpoczęciu gry udaje nam się uciec z tego obozu, no i rozpoczyna się mafijna przygoda. Nie chcę zbyt dużo tutaj spoilerować, tak więc jeśli chodzi o tematy fabularne, to uważam, że postacie w tej grze były naprawdę bardzo, bardzo dobrze napisane. Naprawdę zapadły mi w pamięci i myślę, że długo będę pamiętał właśnie charaktery tych ludzi, którzy należeli do rodziny, ale też które należały do rodzin, że tak powiem, przeciwnych, wrogich. Uważam, że sam Enzo jest bohaterem, którego nie da się nie lubić i naprawdę pasuje swoim charakterem i tego, jak jest napisany do poprzednich głównych bohaterów tej serii, bo naprawdę bardzo go polubiłem. Jeśli chodzi o resztę postaci, takich jak Luca, czy główny, że tak powiem, szef naszej rodziny, czyli Don Torrisi, to bardzo, bardzo podobały mi się voice acting, tego jak aktorzy, ja akurat grałem w języku angielskim, grali te postacie, jak mimo tego, że mówili w języku angielskim, było czuć taki fajny włoski akcent i dużo słów, które były, że tak powiem, mówione w języku włoskim, typu jakieś przekleństwa, kiedy się denerwowali i dużo, dużo takich rzeczy, smaczków, które było naprawdę fajnie czuć ten sycylijski, włoski klimat mafii. Co prawda warstwa fabularna ma również swoje minusy. Dla mnie nie jest to wielki minus, dlatego że fabuła ogólnie mi się bardzo podobała, ale były momenty, w których, że tak powiem, zwroty akcji czy niektóre momenty fabularne, najważniejsze punkty były dość przewidywalne i dało się łatwo przewidzieć, co się może za chwilę wydarzyć, co jest lekkim minusem, bo liczyłem na to, że niektóre momenty rozwalą mi głowę, tak jak w poprzednich częściach. Były też momenty, w których miałem wrażenie, że rozgrywam, jakby to powiedzieć, scenariusz z pierwszej części Mafii, tylko po prostu w innym świecie, z innymi bohaterami i lekko inaczej napisany. No ale to takie moje wrażenie i raczej też w tym świecie mafijnym ciężko odkryć coś na nowo. Tak więc podsumowując kwestię fabuły, to oceniam ją bardzo dobrze. Świetni bohaterowie, bardzo fajnie napisana fabuła, mocno osadzony klimat właśnie w tym świecie Sycylii. Tak więc teraz przejdźmy do kwestii dostępności i sterowania. Jeśli chodzi o sterowanie i opcje dostępności, to powiem tak. Nie miałem większych problemów, jeśli chodzi o wygodne granie przez całe chyba 14 godzin, jakie przechodziłem kampanię. Tak naprawdę, jeśli chodzi o przebindowywanie klawiszy, to nie pojawiły się żadne problemy, bo naprawdę fajnie można było sobie wszystko przebindować. Jeśli chodzi o mechanikę, o której powiem później, to były one w taki sposób proste, że w zasadzie gra nie wymagała ode mnie używania dużej ilości klawiszy, przez to sam gameplay był dla mnie dość przyjemny. Jedyne minusy, jakie zauważyłem, które dotyczą też poprzednich gier z serii, to brak możliwości ustawienia celowania przez bronię na przełączenie, a nie przytrzymanie. Tego brakuje chyba w każdej części, w jaką grałem. Grałem w jedynkę oryginalną, grałem w jedynkę remake oraz dwójkę Definitive Edition, w trójkę akurat nigdy nie grałem. Tak więc tego zdecydowanie brakuje. Jeśli chodzi o funkcję typu klikanie przycisku E jako interakcja, kiedy to podchodzimy na przykład do drzwi, które trzeba otworzyć, czy do przeciwnika od tyłu, którego chcemy po prostu wyeliminować po cichu, to nie ma opcji ustawienia klawisza, żeby zamiast przytrzymywać go, można go kliknąć, co w dużej ilości gier jest już dostępne, a tutaj Mafia niestety dalej nam na to nie pozwala. Jako plus wymienię jeszcze to, że na szczęście przynajmniej na przełączenie zamiast przytrzymania dało się ustawić sprint oraz dało się wyłączyć potrzebę szybkiego klikania klawisza, kiedy to podczas próby cichego zabójstwa szarpiemy się z przeciwnikiem i w normalnych domyślnych ustawieniach musimy bardzo szybko klikać przycisk, żeby wygrać tą szarpaninę. Tak tutaj udało się jakby wyłączyć tą opcję, żeby gra za nas wykonywała ten quick time event, dzięki czemu byłem w stanie normalnie grać, bo robiąc ciche zabójstwa nie byłbym w stanie po prostu klikać tego klawisza tak szybko. Tak więc podsumowując tą kategorię, jeśli chodzi o sterowanie i dostępność, to tak jak mówię, nie miałem większych problemów z graniem w grę, nie miałem większych problemów ze zbindowaniem sobie przycisków pod moje potrzeby. Jednak brakuje tych kilku opcji, o których wspomniałem wcześniej, no i fajnie by było, gdyby twórcy zwrócili na to uwagę w przyszłości i na przykład dodali to w update'cie lub kiedy będą robić, lub jeśli będą robić następną część, to po prostu, żeby na premierę były już takie rzeczy dostępne, bo moim zdaniem to w dzisiejszych czasach jest już klucz, żeby takie rzeczy były dostępne od premiery. Teraz przejdźmy do sprawy gameplayu, mechanik i misji. Jeśli chodzi o kwestię gameplayu czy mechanik, to nie będę się tutaj jakoś specjalnie rozgadywał, bo to była po prostu zwykła mafia. Tak naprawdę gameplay był bardzo prosty, bez żadnych kombinacji. Moim zdaniem dla niektórych może okazywać się zbyt prosty, przez co ludzie powiedzą, że gra jest nudna. No ja tak nie powiem, ponieważ tak naprawdę to jest to, czego oczekiwałem po grze Mafii, czyli prosty, ale satysfakcjonujący gameplay. Bardzo fajny system strzelania, przyjemny, w zasadzie chyba nie różniący się za bardzo od tego systemu z poprzednich części. Co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? Tak naprawdę cały gameplay opiera się na strzelaniu do przeciwników zza osłony, chowaniem się i pokonywaniem fal, czy to hord przeciwników, jak zwał, tak zwał. Trzeba przyznać, że sztuczna inteligencja przeciwników no, nie jest tutaj na jakimś super wysokim poziomie. Często raszowali nas jak no-brainery z 2 EQ i było bardzo prosto ich zabić, także to akurat na mały minusik, bo nie sprawiało to większego wyzwania. Jeszcze jedna rzecz, która bardzo mnie wkurzała, to to, że kiedy siedziałem sobie za osłoną, to były momenty, gdzie przeciwnicy rzucali na nas granat. I ten granat zawsze lądował idealnie pod naszymi nogami. Ostatnio doświadczyłem tego w Stalkerze 2, kiedy to granaty zawsze idealnie, celnie lądują pod naszymi nogami i nie ma nawet na przykład systemu, w którym możemy ten granat odrzucić. Mówię oczywiście o mafii. Więc to było dość frustrujące momentami, kiedy musiałem zmieniać szybko pozycję i osłonę, a mimo to, kiedy nawet udało mi się odbiec, to granat miał tak duże pole rażenia, że i tak dostawałem obrażenia i ginąłem. Tak więc podsumowując, gameplay jest bardzo prosty, ale za to bardzo satysfakcjonujący. Jeśli chodzi o mnie, to nie miałem większych oczekiwań, jeśli o to chodzi. Bardzo przyjemne strzelanie headshotów, fajne bronie, które fajnie też brzmią i fajnie się nimi strzela. Jest ich kilka rodzajów, więc gameplay jak najbardziej na plus, no chyba że oczekuje ktoś bardziej złożonych mechanik, no to tutaj ich nie dostanie. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o systemie walk na noże, który przez wielu ludzi widziałem jest bardzo mocno krytykowany, no i według mnie również jest on dość kontrowersyjną sprawą, bo widać, że twórcy chcieli dodać do gry coś, co będzie ją wyróżniało spośród innych części, jednak moim zdaniem no średnio im to wyszło, bo momentami czułem się, jakby te walki na noże wyglądały tak, jakbym musiał grać na siłę w jakieś wbudowane Mortal Kombat czy Tekkena, który był bardzo mocno okrojony i Zdecydowanie tych walk na noże było za dużo. Może gdyby one były jakimś delikatnym smaczkiem, które pojawiłyby się w ciągu gry maksymalnie 2 czy 3 razy, byłoby ok, ale zdecydowanie nawet, mówiąc szczerze, pod koniec gry pojawia ich się zbyt dużo i bywa, że są one dość uciążliwe, więc to akurat dość mieszane uczucia, jeśli chodzi o te walki, no ale żeby przejść grę, to trzeba też przetrwać te właśnie gorsze momenty. Przejdźmy teraz do grafiki i optymalizacji, czyli bardziej spraw technicznych. Podsumowując grafikę. Grafika jest po prostu przepiękna. Grafika jest po prostu przepiękna, niezależnie od tego, czy testowałem ustawienia graficzne niskie, czy maksymalnie wysokie. Grafika wyglądała przepięknie. Świat tej sycylijskiej przygody jest stworzony po prostu tak, że jadąc samochodem, czy przemierzając te plansze misji, tak naprawdę czujemy ciepło tego sycylijskiego słońca na naszej skórze. Naprawdę grafika jest przepiękna. Jest to zdecydowanie najładniejsza grafika z całej serii, chociaż już sam remake jedynki wyglądał przepięknie. Świetnie wyglądają zarówno piękne widoki, które są daleko od nas, jak i chyba przede wszystkim budynki i tekstury na nich naprawdę są bardzo wysokiej rozdzielczości i wyglądają cudownie. Do tego postacie też naprawdę wyglądają fajnie, przede wszystkim w cutscenkach wygląda to świetnie. Niestety doświadczyłem też niemiłych rzeczy związanych z optymalizacją, bo pomimo wysokich FPS-ów, czyli klatek na sekundę, które u mnie gdzieś tam trzymały się w okolicach 90 czy 100, 120 momentami, gra na ekranie była dość niepłynna. Nie wiem, czy wynikało to z mojej konkretnej konfiguracji, czy tego, że ostatnio doświadczam też jakieś problemy ze sterownikami karty graficznej. Niestety u mnie gra, tak jak mówię, pomimo teoretycznie klatek na sekundę, które powinny pozwolić mi na płynny gameplay, obraz na ekranie nie wyglądał zbyt płynnie, co nie wiem, czy było przyczyną właśnie kiepskiej optymalizacji, czy problemów z mojej strony.
Jeszcze taka jedna pierdoła w postaci rzeczy, do której się przyczepię, czyli pomimo tego, że napisane jest wyraźnie, że gra obsługuje technologię DLSS 4, to nie była w niej dostępna opcja multi-frame gena. Jedyne co to można włączyć jakąś podstawową generację klatek, ale nie widać tych opcji, które są w innych grach dzisiaj przy kartach graficznych serii 5000, czyli że możesz sobie wygenerować klatki razy 2, 3 i 4. No, dużo ludzi tego nie używa, bo to też potrafi w niektórych grach psuć jakość obrazu, czy zwiększać dużo input lag, ale nie wiem, gra obsługuje DLSS 4, a podstawowej funkcji, która właśnie ta technologia obsługuje, nie było. Tak więc jako największy minus z mojej strony, jeśli chodzi o grę Mafia The Old Country, to powiem o właśnie tych kwestiach technicznych, czyli optymalizacyjnych, przez które doświadczałem no momentami niepłynny gameplay. Musiałem często restartować grę, kombinować z ustawieniami graficznymi, żeby dostosować to tak, aby wyglądało to dość płynnie na moim ekranie. No i w sumie tyle. Tragedii większej nie było, ale były momenty, w których po prostu dość mnie to wkurzało. Przejdźmy do podsumowania. Pora na podsumowanie. Tak więc jeśli chodzi o całokształt gry Mafia The Old Country, to na pewno powiem szczerze, że na długo zapamiętam fabułę, klimat, jaki miał ten świat oraz bohaterów. Tak naprawdę nie miałem dużych oczekiwań, jeśli chodzi o tą grę, bo jeśli patrzyłem na zwiastuny, to miałem wrażenie, że ta gra będzie bardziej nowym Uncharted niż Mafią, ale jednak grając w nią myliłem się i naprawdę spełniła moje oczekiwania z nadwyżką. Jak każda gra miewa swoje minusy, tak jak wspominałem, jest kilka opcji, jeśli chodzi o sterowanie, które twórcy moim zdaniem powinni zdecydowanie dodać. Gameplay nie był jakiś bardzo wyszukany, bo był bardzo prosty. Misje momentami miałem wrażenie, że gram w poprzedniej części Mafii, tylko tak jak mówię, w innym świecie z innymi bohaterami. Ale czy jest to minus? No według mnie nie, bo właśnie bardzo dobrze czułem, że gram w grę z serii Mafia. Jeśli miałbym wystawić tej grze jakąś ogólną ocenę w skali od 1 do 10, to w moim przypadku będzie to solidne 8. Tak więc naprawdę jest to moim zdaniem gra, która wyszła i naprawdę fanom serii Mafia podejdzie do gustu. Jeśli ktoś ma do niej zbyt wysokie oczekiwania, to może się nieco rozczarować, ale tak jak dla mnie jako fana tej serii naprawdę podeszło mi mocno do gustu i oglądając napisy końcowe czułem się bardzo mocno usatysfakcjonowany. Okej, to tyle na dzisiaj. Możecie mi w komentarzach pod tym filmem dać znać, czy podoba wam się taki format serii z recenzjami gier. Zobaczymy w sumie po montażu, ile będzie trwał ten film, ale mam nadzieję, że nie będzie zbyt długi. Zapraszam was do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz oczywiście, tak jak mówię, dawajcie swoje wskazówki w komentarzach i może jaką grę polecacie mi, żebym przeszedł lub o jakiej grze powinienem nagrać materiał lub właśnie tego typu recenzję. Dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Yo!